Prezentacji dziesięć gołąbków, to są to samiczki i, sami, i samczyki. Tutaj mamy samiczkę z dwudziestego czwartego roku. Jest to gołąbek o numerze siedemdziesiąt cztery sześćdziesiąt pięć. Gołąb pochodzi z linii właśnie Houben razy Engels. Jest to samiczka. Te gołębie bardzo dobrze się w Polsce u nas sprawdzają. Myślę, że wartościowy materiał do rozpłodu. Tutaj mamy kolejnego gołąbka, jest to samczyk. Numer gołębia to jest szesnaście czterdzieści trzy. Na pięknym oku gołąbki tutaj Paula Jansensa bardzo się dobrze w Polsce spisują. Tu mamy niebieskiego białolotka. Tu właśnie jeden z kolegów z Gdańska chciał z czerwonej gołębi. Kolega Rafał, więc po prostu tutaj też przyje-, przyjechałem z racji tego, że te gołębie się tutaj właśnie w Polsce super sprawdzają. To piękny samczyk niebieski. Tutaj mamy kolejnego gołąbka, jest to właśnie czerwony Janssen, linia właśnie Janssenów. Gołąbek o numerze pięćdziesiąt jedenaście, oryginalne gołębie belgijskie Paula Jansensa. Także tutaj można zobaczyć piękne gołębie. Tu robimy przed domem z racji tego, że tam z tyłu nie ma zasięgu przy gołębnikach. I tutaj mamy kolejnego samczyka. Gołąbek o numerze szesnaście trzydzieści dwa, dwudziesty trzeci rok. Paul Jansens, piękne oko, pięknie gołąb zbudowany, bardzo ładny ptak. Myślę, że hodowcy z tego materiału będą zadowoleni. Tutaj mamy samiczkę niebieską. Numer samiczki to jest szesnaście sześćdziesiąt dwa, dwudziesty trzeci rok samiczki, belgijska samiczka od Paula Jansensa. Gołąbki, można powiedzieć, takie bardzo ładne, pięknie zbudowane. Widać ogonek w jedno piórko. To wybrałem sobie z kilkunastu gołębi. I tutaj mamy kolejną samiczkę. dwudziesty trzeci rok samiczki, szesnaście pięćdziesiąt sześć. Także piękne ptaki, trzeci pas tutaj się rysuje. Linia gołębi Houben, linia gołębi właśnie Engels, bo to jest siedem kilometrów od Houbenów, od Itegem. No i tutaj od Putte też bardzo blisko. Także przepiękna ptaka. Numer gołębia to jest trzydzieści dwa sześćdziesiąt pięć.
Piękne gołębie. Tutaj lot chciał uciec. O, widzą koledzy, jaki gołąb z potencjałem. I tutaj mamy samiczkę. Jest to samiczka o numerze pięćdziesiąt dziewiętnaście dwadzieścia. Bardzo ładnie zbudowana. I tu mamy samczyka takiego mazanego, bardzo ładny też. Tu taki markerek na kuperku. Linia leżą w ręce. I tutaj kolejną samiczkę. Nakrapiana białolotka w fazie pierzenia. Tutaj widać, jak gołąbki elegancko się pierzą i to jest numer gołębia siedemdziesiąt cztery sześćdziesiąt jeden. Także oczy mają przepiękne do rozpłodu, no to super. Linia właśnie Engelsów, linia Houbenów i gołębie Janssen. Także piękne ptaki tutaj od właśnie Paula Jansensa. Myślę, że samiczka piękna, engelska, niebieska w fazie pierzenia to widać, jaka niebieska. Piękna. Serdecznie uważam, że bardzo dobre gołąbki do rozpłodu. Także koledzy, dobry lot i miłego popołudnia.